Siema, z tej strony kaaz m i dzisiaj to jest drugi filmik z mojego nowego konta. No niestety na tamte już stare nie wrócę, ale docenicie to łapką w górę, subskrypcją oraz dzwoneczkiem. Sorry. Łapką w górę i subą i dzwoneczkiem, serio, bo tak się pracowałem na to. Będę miał megaboxa, ale tutaj najpierw mój brat otworzy big boxa. Otwieraj.
Siemanko.
A, powiedziałem, że już otwiera, ale dobra. Kurde, nic nie ma. O, do Rozy. No ja za Rozą nie przepadam. Dobra, ulepszę. Wezmę wam ciszej trochę. Na czwartą moc. No tak średnio bym powiedział. Teraz lecimy do naszego głównego celu, czyli do Megaboxa. Bo ja to w sumie dzisiaj zrobię. No jest, która godzina? 14:27 to no. Otwieram. W ogóle ja to wbijam na i 3, 2, 1. Mój pierwszy megabox i 6! Dobra, i mam nadzieję, że to będzie...
Andrzej, nie denerwuj się.
<laughs> Cicho bądź. Ja mam na imię Krystian, gościu. Dobra. Daryl. No, spodziewałem się czegoś innego, ale dobra. Ej, Darylem lubię grać. 3 gemy, mam 22 gemy. Nie mam big boxa, kurde, szkoda, ale za to no nie mam... Mogę ulepszyć postacie. Polepszyć? Ulepszę. Brokiem nie grałem, bo w sumie mi się bardzo nie opłacało.
Kutas.
Nie słyszeliście tego, to mój brat, Boże, nie słuchajcie mojego brata. I nowa postać, Daryl, ale najpierw będę grał sobie Brokiem, myślę, nie, najpierw Darylem, potem Brokiem.
No i cięcie.
Kurde, jakie cięcie, gość, nie mów nic. Miałem zagrać jedną gierkę. Zagrać? Nie, będzie jutro albo pojutrze będzie odcinek że odblokuję Dynamike'a. No to się szykujcie i
Pa.
cześć!